Hejka moi drodzy. Dzisiaj chcę przybliżyć Wam temat tajemnicy alternantery Reinecki. Przeglądałam opisy różnych roślin i natknęłam się na informację, że alternantera Reinecki między innymi koniecznie musi mieć dwutlenek i koniecznie musi mieć wodę demineralizowaną. No może tą wodę demineralizowaną to nie, ale dwutlenek przeważnie twierdzą, że tak, tak, tak. Bo inaczej tworzą jej się złogi wapienne na liściach. Złogi wapienne to ja mam na lagenandrze. I to takie całkiem konkretne. Natomiast Reinecki jest na wodzie kranowej, bez dwutlenku, w dziewiętnastu stopniach, przy średnim oświetleniu i nie rośnie szybko. No nie rośnie szybko, ale rośnie. Jakoś sobie rośnie. Złogów na niej nie ma. Ja nie wiem, co się ludzie czepiają tej alternantery. Przecież to taka łatwo rosnąca roślina. No to zobaczcie na te rośliny wokół niej. To jest dopiero wyzwanie. No faktem jest, że ostatnio nie dawałam za dużo makro, ale no i jest go zero. Ale faktem jest, że alternanterze akurat to nie przeszkadza. Także może mi wyjaśnicie ten fenomen, bo ja go nie rozumiem.